Z tej strony Błażej, a w dzisiejszym odcinku udało mi się wbić 27 rangę na Spike'u. Pokażę wam dwa ostatnie gameplaye oraz razem z moim przyjacielem Fabianem jesteśmy w topce Polski. Możecie zostawić subika z dzwoneczkiem oraz zasubskrybować mój kanał, będzie mi niezmiernie miło. Więc tak jak mówiłem, Fabianowi się udało wbić grę na 27 rank i mi się udało. Więc akurat mega fajnie, już pokażę wam topkę Polski. Oczywiście Fabian naprawdę ma super miejsce, ja mam troszeczkę gorsze, ale też dobre. Więc Fabek ma, widzowie, naprawdę, on ma 74. miejsce na greju w topce Polski. Więc akurat to jest mega dobry wynik. A ja tylko sobie znajdę Spike'a, jest Spike. Ja mam 122. Powiem wam, że nie było łatwo wbić tą rangę, ale udało się nam. Tu jest nawet nowy jest w topce. Nowy jest nawet na tym, na Spike'u, ma 859, ja mam 8, więc mam, tylko albo tutaj, dobra. Więc akurat bardzo się z tego powodu cieszę, że mam 850. No i co? Pokazuję wam dwa ostatnie gameplaye. Zaliśmy tutaj, bo oczywiście na 800 jest plus 6, więc pokażę wam już ten gameplay. Ten gameplay był akurat mega fajny.
A za pierwsze jest plus 7.
Dokładnie, dokładnie. A tam za piąte miejsce jest minus ile, Fabek? 9?
Chyba, albo 10.
A za czwarte jest minus 8, z czego to dobrze pamiętam. Więc tutaj z Fabianem razem mieliśmy tego bazę spoko. Ale z czego to dobrze pamiętam, to oni zginęli, co nie, Fabek?
Co?
Z czego to dobrze pamiętam, to ten baz spoko. Oni zginęli, co nie? Jak tam była gierka, to oni zginęli chyba, co nie?
Chyba, no.
Więc tutaj właśnie zostało i właśnie wtedy go... I tutaj właśnie zasojuszowaliśmy się z tymi, tutaj z Krukiem i z Bo. No i chcieliśmy tego bardzo Mr. P zabić, co nie, Fabek?
No.
Tego Mr. P z bazem ogólnie. Ale dziękujemy ogólnie chłopakom, temu Bo i Krukowi, bo nam bardzo pomogli. No i się strzelaliśmy. Fabek tam w pewnym momencie prawie zginął, co nie, Fabek? W pewnym momencie prawie zginąłeś, co nie?
No teraz nie wiem, w którym jesteś momencie, ale...
Ale nie, tam... Bo Fabek ogólnie teraz jest chyba ze mną w lobby, ale naprawdę się mega cieszymy. Wleciał film z Cordeliusa, ale teraz ze Spike'a, więc akurat mega fajnie. Fabiana to jest w ogóle pierwsza. On miał w ogóle pierwszą swoją 25. rangę na tym koncie, jeszcze ma 27, więc akurat mega fajnie.
I udało mi się wbić golda jedynkę.
Tak, Golda jedynkę, więc akurat mega, mega spoczko.
Tak idealnie.
Tutaj kampił ten Edgar, ten Nociw, że Fabek, że ogólnie ten, że była taka sytuacja, że my tego Edgara zobaczyliśmy. Tego tutaj. I my wtedy zaczęliśmy, widzowie, tego Cordeliusa gonić.
No.
No i go zabiliśmy.
No i my mieliśmy teama z tym Bo i z Kruczkiem, tak. Mieliśmy... I powiem wam, że prawie wygraliśmy ogólnie ten mecz. Co nie, Fabek?
No.
Prawie wygraliśmy.
Wtedy było blisko.
Ja tam waliłem w tego. W tego... Tutaj zostały trzy drużyny i ja dałem na nich ulta. I to się opłaciło, bo wtedy Cordelius włączył gadżet, ale nie mieli szans, zginęli po prostu. I wtedy ja zabiłem chyba tego, Bo i później Fabek miał 1v1 z Krukiem. Tylko Fabek by mógł to wygrać, tylko przez przypadek wszedł minę, co nie? Ale udało się wygrać, nie? Więc pokażę wam jeszcze jeden gameplay. Dobra. No i tutaj zajęliśmy też drugie miejsce. Oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę oraz zasubskrybować kanał. Więc będzie fajnie, jak to zrobicie. Będzie git. Dobra. Więc tutaj szliśmy z Fabianem po Power Cubesa. O nie, przewinąłem! Gdzieś. Do początku przewinąłem, przepraszam. O nie no. O, tu już było lepiej. Dobra. I tutaj się biliśmy z tym Dynamajkiem. Tego Dynamajka zabiliśmy, ale tu kampił Edgar. Właśnie wtedy Fabiana zaskoczył tutaj Edgar.
No.
Skoczył, ale pamiętam, że ta Emz miała strasznie dużo Power Cubesów.
Chyba 15.
No właśnie ona miała fest dużo. Ale dobra, tutaj ten Edgar uciekł na dół, tu był Surge z Emz i oni tutaj się niby zateamowali. I tutaj właśnie byli te typki, zginęli. Ten chyba Dynamike zginął. Tak, ja pamiętam tę sytuację. Wtedy ja chciałem te...
A, widzowie. I kto nie jest w klubie Igora, to niech wbija.
Dokładnie. I wtedy chyba on mnie zabił. Ale Fabek tego zabił. Zabiłeś tego Surge'a. Zabiłeś. Wtedy Fabek mówił, i ta Emz miała 15 perków. No miałeś rację. Wtedy te uciekały, były trzy drużyny. I tutaj na dole był ośmiobitowiec z tym, z gasem, co nie? Tak, był ośmiobitowiec z gasem i ta Emska dostała troszkę.
No.
Więc właśnie ja wtedy poszłem do góry, właśnie my wtedy chyba poszliśmy z Fabenem na środek. Chociaż Fabek był na środku. Ja chciałem podjechać tego gasa z tym ośmiobitowcem. Bo pomyśleliśmy, że ja pomyślałem tak, że tej Ems nie zabijemy, nie ma bata ją zabić. Więc wtedy ja nasarżowałem na tego gasa i ten gaz dostał dużo. I wtedy ja podeszłem tutaj od tej strony, żeby walnąć im ogólnie tego ulta i dostali. No i tutaj chyba zostało gasowi zabiłem wtedy gasa. Tutaj był ośmiobitowiec. No i wtedy zostało mu 280 HP, no i zginął. I tak to zajęliśmy, widzowie, drugie miejsce. No i widzowie, ja w sumie dziękuję wam. To było na tyle z tego filmu. No i co? Widzimy się do następnych filmów. Yo!